Witam Was w kolejnym skrócie tygodnia, który rozpoczniemy informacjami, którymi żyła cała Polska. Mianowicie chodzi o ogromny pożar w fabryce paluszków w Malcu. Z piątku na sobotę około godziny 2 w nocy wybuchł potężny pożar w fabryce paluszków. Rozpoczęło się prawdopodobnie od tego, że zabrakło prądu przez wcześniejszą burzę. Wtedy też nastąpił pożar w jednym z piecy do wypieku paluszków. Pracownicy, jak się nieoficjalnie dowiadujemy, ugasili pożar, wcześniej wzywając straż pożarną, którą po ugaszeniu odwołali. Natomiast po kilkunastu minutach jeden z pracowników zauważył, że ogień nadal jest i znajduje się on dużo wyżej, a mianowicie w okolicach dachu. Wtedy po raz kolejny wezwano straż pożarną, ci przyjechali na miejsce, rozpoczęli akcję gaśniczą, która trwała niemal 40 godzin. Dzisiaj, czyli w poniedziałek, pojawią się tutaj jednotki z Oświęcimia, z Kęt, które będą prowadziły oględziny pod nadzorem prokuratury okręgowej w Krakowie oraz Komendy Wojewódzkiej Policji w Krakowie. Ogromne podziękowania i oczywiście wyrazu szacunku należą się ponad 300 strażakom, którzy tutaj uczestniczyli w akcji gaśniczej, która, przypominam, trwała 40 godzin. W wyniku tej akcji ściągnięto nawet specjalistyczny sprzęt ze środkowej Polski, dokładnie z Łodzi, bezzałogowy robot, który miał wziąć udział w akcji gaśniczej, został sprowadzony specjalnie właśnie do Malca. 300 strażaków w pocie czoła gasiło pożar i wynikiem tej akcji gaśniczej było de facto uchronienie reszty infrastruktury firmy od całkowitej destrukcji. Przypominam, że spłonęły dwie hale produkcyjne, trzecią udało się ocalić. Mimo tego, że działania ratowniczo-gaśnicze są de facto zakończone, tutaj na obiekcie, który widzicie za mną, cały czas znajdują się strażacy, którzy przelewają pogorzelisko wodą, a to wszystko z powodu pożarów tak zwanych wtórnych, które miały miejsce właśnie przez cały ten okres tych 40 godzin. W sobotę miał miejsce pożar silosa z mąką. W niedzielę informowaliśmy Was o kolejnym pożarze. Gęsty dym wydobywał się z pogorzeliska i przyjechały kolejne jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych z Malca i z regionu.
Dlatego też właśnie przez te pożary wtórne straż pożarna cały czas tutaj trzyma pieczę nad tym, aby było bezpiecznie, aby nie dochodziło do kolejnych pożarów. Ale żeby nie było, że tylko pożarem w Malcu żyje człowiek, to przedstawimy jeszcze po jednym newsie z każdego dnia minionego tygodnia. I w poniedziałek doszło do pożaru altany na ulicy Beskidzkiej w Andrychowie. Nie wiadomo, z jakich przyczyn altana się zapaliła, no natomiast niemal doszczętnie spłonęła prosta drewniana konstrukcja. W tym zdarzeniu na szczęście nikt nie ucierpiał. We wtorek temat koedukacyjnych toalet na krytym basenie w Andrychowie, który wywołał ogromne kontrowersje. Całą dyskusję na ten temat zapoczątkowało stowarzyszenie albo grupa ludzi, którzy zwą się Nadzieją Andrychów, której bardzo nie spodobało się to, że toalety, natryski są koedukacyjne, czyli mężczyźni i kobiety mogą korzystać z nich jednocześnie, natomiast no, temat był na tyle kontrowersyjny, że w końcu dyrekcja basenu się złamała i przywrócono stary system, czyli wspólne szatnie, ale osobne toalety i natryski. A w środę przeprowadziliśmy bardzo ciekawą rozmowę w Wadowickim Parku Miejskim z piękną wadowiczanką Beatą Bodzioch, która opowiedziała nam o życiu na statku wycieczkowym, na ogromnym statku wycieczkowym. Tą rozmowę oczywiście w całości możecie przesłuchać na naszym YouTubie czy Facebooku. Czwartek 11 lipca to informacja na temat biegu charytatywnego Biegniemy dla Marty. Wydarzenie to łączy sport z dobrocią serca i odbędzie się 21 lipca. Zapraszamy oczywiście do udziału w wyjątkowym biegu charytatywnym, którego całkowity dochód przekazany zostanie na rehabilitację Marty Mitoraj z Witkowic. I tutaj drugi news z czwartku, dość ciekawy, 11 lipca, około godziny 9:00 na ulicy Bestwińskiej w Bielsku Białej doszło do bardzo groźnej sytuacji, którą zarejestrowała kamera samochodowa jednego z naszych widzów i czytelników. Otóż na drodze kierujący żółtego Seata Leona w niezwykłym szale drogowym wyprzedził na podwójnej ciągłej naszego widza, a następnie uderzył w barierki. No i całe zdarzenie mogłoby się skończyć dużo, dużo gorzej. Dlatego przestrzegamy przed taką szaleńczą jazdą zwłaszcza na mokrej nawierzchni. A piątek 12 lipca to skutki nawałnicy, jaka przeszła przez region powiatu oświęcimskiego. W miejscowości Polanka Wielka zerwało dach jednego z domów. Podobna sytuacja miała również w miejscowości Oświęcim, a także w Porębie Wielkiej. A w Łazach na ulicy Lanckorona powalone zostały drzewa. No i w ten sposób dochodzimy do Soboty, samego jej początku de facto, czyli godzina pierwsza, druga w nocy i pożar w fabryce paluszków w Malcu. No i to by było na tyle w tym skrócie tygodnia. Na następny skrót tygodnia zapraszamy już za tydzień. Wtedy przedstawimy informacje z minionego tygodnia. Także do zobaczenia. Żegnam Was w tym skrócie tygodnia i do zobaczenia za tydzień.
Powiedz, stary, co ty w ogóle, co? W przyszłym tygodniu zapraszam na skrót i przekażemy informacje z minionego tygodnia.
Tak.